Zemsta hrabiego Skarbka to tego typu komiks, gdzie kupuje się go z podejściem nie, okej, okej. Wygląda nie najgorzej. A po przeczytaniu go naturalną reakcją jest: gdzie byłeś całe moje życie?
He's such a bitch.
Zacznijmy od kwestii praktycznych. Zemsta hrabiego Skarbka jest największym komiksem, dosłownie, nie grubościowo, a objętościowo, wymiarowo, jaki posiadam. To już jest w zasadzie album, można by rzec, przynajmniej przypomina jego wymiary i to bardzo dobrze, bo dzięki temu rysunki są bardzo wyraźne, dobrze ułożone i można docenić artyzm w tym, jak zostały stworzone i, użyję tego słowa, namalowane, choć oczywiście namalowane nie były. Jest to absolutnie przepiękny komiks pod względem krechy. Każda ilustracja wygląda, jakby była namalowana i taki był zamysł. Nie zmienia to ani nie ujmuje w najmniejszym stopniu faktu, faktowi, że komiks jest piękny wizualnie. Ale podobno wygląd to nie wszystko, dlatego Zemsta hrabiego Skarbka ma znacznie więcej do zaoferowania niż tylko wygląd.
Oh, stop. You make me blush.
Cała historia bezsprzecznie inspirowana jest zemstą hrabiego Monte Cristo, wobec którego komiks e, dokonuje pewnego e, ukłonu wobec, tak to nazwijmy, starając się nie spoilować. E, jednak absolutnie nie jest to minus, e, inspiracja niezła, aczkolwiek jest e, szeroko rozbudowana wartością i treścią samego komiksu, więc o żadnym plagiacie czy zrzynką e, mowy być nie może. E, jednakowoż muszę przyznać, że jest to pierwszy komiks, który posiadam i o którym słyszałem, który e, wygląda genialnie e, i zahacza o wojny napoleońskie, mm, powstanie polskie, znowu e, nie spoilując, e, historię Ameryki, mm, piractwo, e, zdrady, więcej zdrad, no i seks!
W pierwotnym zamyśle e, Zemsta hrabiego Skarbka miała być, tudzież ocierać się o erotyk. Żeby było ciekawiej, to wydanie e, posiada szkice, e, nazwijmy to owych aktów seksualnych, bardzo tak ogólnie mówiąc. E, I jeśli będąc po konserwatywnej stronie, można powiedzieć by, że
Bardzo dobrze. Strefa intymna powinna zostać między kobietą a mężczyzną, nie powinna być narzędziem eksploatacji komercyjnej, która służy do sprzedaży i umniejszania świętości ciała i relacji międzyludzkich.
będąc po mniej konserwatywnej stronie, można by rzec, że szkoda, bo traktując ten komiks jako pozycję, która zdecydowanie powinna trafić do dorosłego, tudzież dojrzałego odbiorcy, to owe sceny, prócz jednej, która przychodzi mi do głowy, doskonale pokazują, że seks staje się narzędziem do, określe-, do osiągnięcia określonych celów. Jest bezwzględny i nie jest to mm, seksualność, tudzież nagość, która by się pojawiła, która miała być tylko nagością dla nagości. Tu był cel, zamysł, oczywiście pewien artyzm i chęć autorów do zmierzenia się z erotyką jako taką, ale owy erotyzm był, jest silną częścią fabuły. Więc szkoda, że hmm, powiedzmy ilustrator nie miał do końca odwagi, żeby się z tymi scenami zmierzyć. Ale może kiedyś wyjdzie Deluxe Edition, w którym to te sceny się znajdą. I pomimo, że mam już jedną sztukę, na pewno kupiłbym ten komiks jeszcze raz, bo zdecydowanie jest tego warty.
Podoba mi się to.
Mamy tutaj proces sądowy, mamy tutaj e, dziedzictwo sztuki, e, mamy tutaj piratów, chęć zemsty, e, zdradę, e, pewną przedmiotowość w traktowaniu kobiet i tutaj jest szerokie spektrum, te, szerokie spektrum tego, e, walkę o odkupienie, e, rezygnację, e, rany spowodowane mm, doświadczeniem życiowym i pomimo osiągnięcia znowu bez spoileru pewnej miary sukcesu, e, to jednak nie jest na tyle wiele, by wrócić do tego, kim się było wcześniej. E, szalenie wciągający komiks. E, trochę tutaj zwrotów akcji, e, szczególnie kiedy okazuje się, że e, główna linia fabularna i ta myśl, która za nią się ciągnęła, e, nie jest prawdą.
Myślę, że uchowałem się przed spoilerem. I potem mamy obrót o sto osiemdziesiąt stopni i historia zostaje opowiedziana niby tak samo, ale w inny sposób, przedstawiając inną perspektywę, inną charakterystykę zdarzeń. Wtedy zdrada, która spada na głównego bohatera, jest jeszcze głębsza, mając z tyłu głowy to, co spotkało go wcześniej.
Yippee, motherfucker.
W swojej niewielkiej kolekcji komiksowej mam absolutne perełki, na przykład Joker czy Batman Przeklęty. I są to wspaniałe komiksy. Jednak Zemsta hrabiego Skarbka to zupełnie inny poziom komiksowy. Jest tutaj tak wielki poziom artyzmu na kolejnych stronicach komiksu, że to jest zwyczajnie coś niesamowitego. W porównaniu do Batmana Przeklętego czy Jokera, gdzie ilustracje były świetne, były piękne, doskonale oddawały charakter, to nie mogę się zgodzić z tezą, że poszczególne stronice potrafiły być dziełami sztuki. Tak tutaj absolutnie znajdziecie kilka ilustracji, czy to w trakcie komiksu, czy e, kończących ilustracji e, komiksowych, czyli po prostu szkice tego, jak co miało wyglądać. E, znajdziecie multum powodów do tego, żeby powiedzieć: tak, to jest artyzm, tak, to mnie zachwyca, jest super. E, jest to absolutnie wyjątkowy komiks, jedyny w swoim rodzaju, e, który nawiązuje do absolutnego klasyka, jakim jest Zemsta hrabiego Monte Cristo, który wygląda pięknie, e, który <laughs> miał być w dodatku erotykiem, e, pewnym niedoszłym, bo jednak e, te najbardziej e, erotyczne sceny nie znalazły się na łamach komiksu, a powiem, że no, były bardzo odważne, e, mówiąc <laughs> delikatnie. E, więc jest to komiks, mieszanka mm, wartości, umiejętności, idei, historii, absolutnie wyjątkowa, przynajmniej w ramach komiksów, które posiadam. W związku z tym e, całym sercem mogę Wam ten komiks polecić i zachęcić, żeby znalazł się w Waszej kolekcji, a w najgorszym razie, żebyście go chociaż przeczytali. Jednak e, jest małe ale. E, jeżeli komiks jako taki jest dla Was równoważny z tym, że muszą być superbohaterowie, obojętnie czy to D C czy Marvela, to, to prawdopodobnie Wam się on nie spodoba, więc e, ostrzegam uczciwie. Jeżeli jednak Wasze postrzeganie komiksu jest troszeczkę szersze niż D C i Marvel, to jest to pozycja, której nie powinniście ominąć, bo z trudem wyobrazić mi sobie kolejną okazję, gdzie taką wartość znajdziecie w ramach komiksu, w ramach historii, w ramach poziomu artystycznego, jaki komiks prezentuje, i to wszystko w formie niemal albumu albo albumowej, jak kto woli. Wielki szacun dla twórców, wielkie polecenie i z całą pewnością najbardziej wyjątkowy komiks, jaki posiadam.